Lewackimi bojówkami. To był Fritz Stern, Joe Rothschild, Richard Hofstadter, w większości niemieccy Żydzi. Bo oni sobie pamiętali, co w trzydziestych latach widzieli w Niemczech. Widzieli te rozpanoszone lewackie bojówki u nas w Columbia, w tym w Brown University na przykład był strajk, którego szefem był Ira Magaziner, późniejszy doradca prezydenta Clintona do spraw reformy zdrowotnej. Ira Magaziner pierwszą rzecz, jaką zarządził, to było rozbicie ścianek dzielących ubikacje męskie od żeńskich oraz rozbicie ścianek wokół klozetów, żeby wszyscy się, wszyscy robi, relieve themselves, żeby wszyscy sobie robili kupę i siusiu przy sobie, bo to było łamanie barier burżuazyjnych. Po czym wystąpił Studencki Komitet Strajkowy o to, żeby usunąć stopnie, bo stopnie jest oznaką, stopnie są oznaką faszyzmu. Nie tego, że dureń nie przeczytał tekstu i się nie chce uczyć, to dostał F, czyli pałę, tylko tego, że to jest faszyzm, bo się w ogóle cokolwiek od niego na uniwersytecie wymaga. I do tej pory w Brown University jest taka opcja, jak jest ktoś osłem, to mówi, że nie chce stopni. I może skończyć uczelnię, <laughs> tylko bez stopni żadnych. Czyli był, ale go się nie oceniono. To nie były aberracje, to był wyraz kontrkulturowej rewolucji. W Harvardzie na przykład studenci rutynowo za, za, y, zakłócali seminaria i y, liberalni, lewicowi profesorowie byli stłamszeni. Studenci potrafili po prostu wskoczyć i perorować, jakieś, drzeć mordę na każdy temat. Jedna, jedyna osoba się stawiała. On był ode mnie o głowę wyższy, przyjaciel nasz, przyjaciel naszej rodziny, duży, to był Adam Ulam, błogosławionej pamięci, a on był z Lwowa, wychowany na Sienkiewiczu, także łapał lewaków za kołnierz, dawał kopa i wyrzucał. I mówił sumi, co znaczy podaj mnie do sądu. I tam jak ktokolwiek się im postawił,
No. On sobie mógł pozwolić, był współtwórcą bomby termojądrowej.
nie, to jego brat starszy, to Stanisław.
To nie, to jego brat?
<laughs> Adam był sowietologiem. Zresztą jedną z niewielu nieprostytutek w sowietologii, któremu się Sowiety nie podobały. Stanisław był bardzo łagodny, Adam natomiast był bardzo duży <laughs> i nie lubił takich klimatów. W każdym razie
Ale tak panu przerwę, to zjawisko to nie było na terenie całej Stanów, bo amerykańska prowincja, jaka była pięćdziesiąt lat temu, taki epizod.
ja mówię uniwersytety, to było...
Nie, to, to, to było takie epizodyczne. Kalifornia jak zawsze wariowała i na, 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 na wschodnim wybrzeżu aż, aż tak tragicznie nie było. Ja byłem w osiemdziesiątych latach w New York City, ja nie widziałem czegoś takiego, o czym pan mówi.
Ale proszę pana, ja mówię o latach sześćdziesiątych, pana wtedy nie było tam, to jest numer jeden.
A tak, tak, tak.
Numer dwa, rzeczywiście rewolucja kontrkulturowa była ograniczona do uniwersytetów Przede wszystkim, bowiem była to, była to rewolucja dzieci zamożnej elity. Tak jak tutaj w P R L sześćdziesiąty ósmy rok, w sześćdziesiąty ósmy rok polegał, polegał na tym, że...
Ale to był... Nie tylko z P R L, panie. Ale ta rewolucja nie dotyczyła Stanów, wschodnie, zachodnie wybrzeże. Środek jaki był, taki jest i taki będzie.
Ale jeszcze raz powtarzam, uniwersytety. Zwykle rewolucje nie dotykają, szczególnie kulturowe, zwykle, a już szczególnie sześćdziesiąty ósmy rok, zwykłych ludzi. Nie, dotyk, nie dotykało tylko elity, tylko uniwersytety.
To chyba bardziej byłoby interesujące zastanowić się, panie profesorze, co z nich wyrosło.
No właśnie, to do tego dążę.
W, jaki, w, jakich, w jakich oni miejscach teraz są ci, którzy chcieli świat na głowie postawić?
Większość została, większość została zaasymilowana w system. To znaczy większość po tych wariacjach, narkotykach i wszystkim innym yy, została wymuszona, wymuszone na nich kapitalizmem, żeby się dostosowali.
Dojrzeli.
Yy, bo zostały im symbole, jakieś tam wspomnienia romantyczne, mniej czy bardziej. Nie wiem, co pamiętają, bo byli na narkotykach, to trudno stwierdzić, co się po takim czymś pamięta. Ale większość po prostu weszła z powrotem w mainstream i dużo pieniędzy zarobili, budowali sobie domy i głosowali coraz bardziej liberalnie. Natomiast nastąpiła wymiana pewna. Otóż już w latach dwudziestych, trzydziestych profesorowie o nastawieniu postępowym, liberalnym, lewicowym, a nawet filokomunistycznym zaczęli dawać o sobie znać w amerykańskich uniwersytetach. Ta ekipa pod wodzą liberalną w latach sześćdziesiątych podkooptowała rewolucjonistów i pozwoliła im zostać na pozycjach na uniwersytetach i zdecydowano w środowisku lewicowym, że trzeba wyzyskać doświadczenia Gramsci. Gramsci to był taki marksista.